Nowy wynalazek zmienia sposób wytopu metali w Mezopotamii. Jednym z największych odkryć starożytności była umiejętność pozyskiwania metali z ich rud. Przed wynalezieniem miechów ogień w piecach podsycano za pomocą dmuchania. Zespół dmuchaczy doprowadził powietrze do płonącego węgla za pomocą dmuchawek, dostarczając tlen niezbędny do podsycania ognia. W ten sposób można było uzyskać temperatury na tyle wysokie, by wytapiać miedź i cynę oraz topić takie metale jak brąz, srebro czy złoto. Miech ulepszył ten proces między innymi dlatego, że ręce i nogi człowieka są silniejsze niż płuca. Pozwolił również na budowę o wiele większych pleców. E, pieców. Jeden człowiek z miechem mógł uzyskać wysoką temperaturę ognia mniej więcej siedemdziesiąt razy szybciej niż człowiek z dmuchawką. Palenisko znalezione w Talii w Mezopotamii, datowane na dwa i pół tysiąca lat przed naszą erą, uważa się za pierwszy dowód na używanie miechów, choć zapewne powstały one wcześniej. Palenisko to miało występ z dwoma otworami, do których, jak się sądzi, przyczepione były miechy. Miechów używano na przemian, aby wytworzyć ciągły strumień powietrza i utrzymać stałą temperaturę konieczną do wytopu. Miech dostarcza do paleniska powietrze z otoczenia, które jest bogatsze w tlen, a uboższe w dwutlenek, w dwutlenek węgla niż ludzki oddech. Dzięki temu możliwe jest uzyskiwanie wyższych temperatur dostatecznie wysokich, by wytapiać żelazo. Należy jednak pamiętać, że choć miech był konieczny do produkcji żelaza, samo jego istnienie nie dowodzi, że wytapiano ten metal. Jedno jest pewne. Z chwilą, gdy człowiek posiadł możliwość wytapiania żelaza z rudy, otworzyły się przed nim zupełnie nowe możliwości. Dał mi worek ze skóry z wołu i w ten sposób wezwał huczący wiatr. Homer, Odyseja.